Witam na przeglądzie w sklepie Action. W dzisiejszym filmie zobaczycie akcesoria, dekoracje i ozdoby, także świąteczne na Boże Narodzenie, jakie kupić można w tym sklepie. Nowości w sklepie Action ciągle przybywa, dlatego warto obejrzeć film do końca. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Przejdźmy zatem do przeglądu. Jedną z wielu nowych rzeczy są te świece zapachowe w szklanych pojemnikach dostępne w kilku zapachach. Każda za niecałe osiemnaście złotych. Na półkach tego sklepu znaleźć możemy też szklane świeczniki widoczne właśnie teraz za trzy złote i czterdzieści dziewięć groszy każdy. Jedną z nowości jest także dekoracyjna sztuczna roślina w doniczce z tworzywa sztucznego. Taką wiszącą dekorację kupić możemy za niecałe osiemnaście złotych. Zobaczmy teraz na wszystkie rodzaje dostępne w tym sklepie Action. osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy to cena dekoracyjnej poliestrowej poszewki na poduszkę o wymiarach czterdzieści pięć i czterdzieści pięć centymetrów. Poszewka zapinana na zamek dostępna jest w kilku widocznych teraz kolorach. Wzorzysta jest z jednej strony. Niecałe dwadzieścia pięć złotych kosztuje dekoracyjna poduszka o tych samych wymiarach, co wcześniej pokazana poszewka, czterdzieści pięć i czterdzieści pięć centymetrów. Dostępna jest w kilku kolorach, poszewka poduszki zapinana jest na zamek. Nowością w sklepie Action jest flanelowy koc rodzinny za niecałe dziewięćdziesiąt złotych. Do wyboru jest koc w kolorze brązowym lub białym. Koce mają wymiary trzysta i dwieście osiemdziesiąt centymetrów.
A teraz przejdźmy do rzeczy na święta Bożego Narodzenia. Wśród akcesoriów świątecznych są pudełka na prezenty. Mniejsze o wymiarach podanych powyżej ceny kosztują niecałe pięć złotych. Pudełka dostępne są z brokatową pokrywką w kolorze srebrnym, złotym lub czerwonym. sześć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztują większe tego rodzaju pudełka. Wśród akcesoriów i rzeczy świątecznych są także torebki prezentowe. Niecałe trzy złote kosztuje torebka o wymiarach dwadzieścia sześć i ponad trzydzieści dwa centymetry. Niecałe dwa złote natomiast kosztują mniejsze tego rodzaju torebki. Wśród nowości bożonarodzeniowych są także okrągłe o średnicy trzydzieści trzy centymetry brokatowe podkładki pod talerz. Dostępne w kilku kolorach, kosztują niecałe sześć złotych. W sklepie Action powoli pojawiają się też świąteczne, niewielkie zestawy upominkowe. Na przykład świąteczne ceramiczne kubeczki z pralinkami. Tutaj taki świąteczny kubeczek dostępny był w dwóch wzorach. Cena każdego z kubeczków to dwanaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Zobaczmy teraz na każdy z osobna. Jest także zestaw prezentowy zawierający kule czekoladowe oraz szklankę. Komplet kosztuje trzynaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Poza tym w zestawach są także pianki. Szklanki w widocznych teraz zestawach mają kształt bałwanka. Na święta Bożego Narodzenia w sklepie Action kupić możemy także zestaw zawierający siedem świec. Niecałe trzydzieści pięć złotych kosztuje komplet świec w kolorze czerwonym. Niedawno pojawiły się także dekoracyjne anioły. Ozdobne figurki z materiału mają wysokość trzydzieści jeden centymetrów, kosztują niecałe osiemnaście złotych. Zobaczmy teraz na wszystkie, jakie były w tym sklepie Action. A teraz zobaczmy na śnieżne kule za dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy każda. Wszystkie widoczne teraz mają wysokość trzynaście centymetrów. Wybierać możemy pomiędzy kilkoma wzorami takich kul.
A oto następna dekoracja świąteczna za cztery złote i trzydzieści dziewięć groszy. Tą dekoracyjną szklaną kulę można powiesić lub postawić. Dostępna jest z różnymi dekoracjami w środku. Tą dekorację świąteczną pokazywałam już w moim wcześniejszym nagraniu. Teraz macie możliwość zobaczyć więcej wzorów tej dekoracji. Ozdoba z oświetleniem L E D mająca wysokość dwadzieścia sześć centymetrów kosztuje niecałe czterdzieści cztery złote. W sklepie Action kupić możemy także świąteczne słodycze. Zobaczmy teraz na niektóre z nich. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.